Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, a dzisiaj rozpoczynamy kolejny odcinek serii Śródziemie, Cień Mordoru. Kochani, zbliżamy się do końca rozgrywki. W zasadzie to został nam jeszcze jeden wódz do naznaczenia, przez to będziemy wiedzieli, gdzie znajduje się aktualnie Sauron, no z którym, myślę, przytrafi nam się niemała konfrontacja. A jeżeli nie konfrontacja, to przynajmniej będziemy musieli coś mu odwalić złego, niedobrego, co mu się z pewnością nie spodoba. A tymczasem bierzemy misję Nietykalny. O.
Prove no weapon can touch us.
Okej. No to się da zrobić. Zabić raptem 20 orków, nie odnosząc żadnych ran. Możemy to zrobić po cichu tak naprawdę. Wydaje mi się, że to byłoby najbezpieczniejsze wyjście w tej sytuacji, jeżeli faktycznie nie możemy oberwać aż najmniejszego obrażenia. A takowe obrażenia łatwo załapać na przykład od łuczników. No kiedy to wiadomo, będziemy toczyć na przykład konfrontację gdzieś na dole, a łucznicy nas po prostu będą ostrzeliwywać z góry. Dlatego też ja zobaczę, czy kogoś tutaj na tych wieżach, tych murach nie ma czasem. Okej, tu widzę dwóch parobków. Ale jako tak to tutaj na wieży cisza. Cisza przed burzą. Okej. Możemy więc trochę się pobawić i spróbować załatwić tutaj jednego przyjaciela po cichu, tylko nie zadziałał mi kontrol. To nie miało tak wyglądać. Nieważne, ale w sumie to jednego urka już załatwiłem. Okej, jest i następny. Tu mamy kolejnych. Dobra, next. O, jeszcze żyje. Okej. No to czterech już mamy z głowy. Pozostaje jeszcze pięciu. O, widzicie? Czekajcie, czyżby tu był jakiś łucznik? Tak, mamy tutaj łuczników, dobra. Zajmiemy się nimi, ale trochę inaczej. Ale nie przyjdziemy aż tak od frontalnej strony. No z tym, że cholera chyba nie będzie się tego dało za bardzo inaczej rozwiązać, aniżeli od frontalnej strony. Temu też skorzystam ze strzały. Dobra. Tu mamy jakichś kolejnych parobków. Chyba ktoś jest tutaj na tej wieży. O, dokładnie, pewnie, że jest. Okej. Dobra. No świetnie, no to już mamy kolejnego z głowy. Okej, tu mury zamkowe w zasadzie już oczyściliśmy. Szybko do tego przejdziemy i go zamordujemy. <laughs> Okej. Ty kolego, nawet o tym nie myśl. Mamy kolejnych jakichś urków. Dobra. Świetnie. 10 już załatwiliśmy. No to bardzo dobrze. Ja będę ich tak wyłapywać w świecie pojedynczo, ażeby czasem któryś po prostu mi nie przewalił. Dobra. Świetnie. No to mamy 11 zdjętych. Gdzieś tu muszą być jacyś kolejni. Widzę następnego.
Years from now, we'll be the talk of legend, because we're the beginning of the new age of Uruk.
Zakradnę się do niego po cichu. Fuck, szybciej. Jest! Udało się. Już tak to zrobiliśmy w ostatnim momencie, naprawdę. Ale czekajcie, bo ktoś tu jeszcze jest. Na tej wieży. Chociaż nie, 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 nie. A tutaj był! Byłem święcie przekonany, że jest jednak na tej wieży. Okej. Wyjdź stąd. Nie mogę go załatwić spadając stąd jakoś? Tak wiecie, tak efektywnie.
Look, there's been a murder.
O nie, on może wszcząć teraz alarm. Już wiesz za dużo, kolego! Radziłbym ci się uciszyć. Dobra. Tu jest kolejny. On coś się strasznie złości. Nie wiem w sumie na co. Kurde, nie mam elfich strzał.
I'll raise the beacon.
Nie będę toczyć walki, więc tu. Nie! Dobra, w sumie możemy zatrzymać ten alarm. Nic mi za bardzo przez to nie zrobi. W sumie to mi nawet może i ułatwi zadanie. Wiecie, będzie więcej przeciwników. Więc powinno być, no teoretycznie łatwiej, tylko cholera. Nie wiem, czy nie oberwałem. Dobra, na szczęście nie. Fucking shit. No i nas dupnął. Tak jak widzicie, no, te questy nie są aż tak łatwe. Zwłaszcza jeżeli nie mamy pełnego eku. Okej. No nic, nie pozostaje nam w takim razie nic innego jak wziąć questa raz jeszcze i spróbować ponownie go rozwiązać. Jednak będę się starać może nie dopuszczać do tego alarmu, bo widzicie, ile ich tu jest w tym momencie. No i podejrzewam, że no, wiecie, czym to będzie grozić. Kolejnym po prostu nieudanym questem. Dobra, wbijamy tutaj na górę. I bierzemy replaya.
Prove no weapon can touch us.
Da się zrobić. Dobra, mamy 8 elfich strzał tak naprawdę, więc załatwmy na starcie może tych tutaj wszystkich, ale właśnie tak pojedynczo, bez żadnych strzał. Trochę niepotrzebnie ich zmarnowałem na początek, a de facto mieliśmy już 15 tak naprawdę żołnierzy zdjętych. A tak jak widzicie, jak mamy tak jak tu. Okej, tylko że widzicie, na takiego to tutaj na przykład trzeba uważać. W tym wypadku elfia strzała jest jak najbardziej na miejscu. Dobra. Świetnie. O dziwo, nie ma tutaj nikogo za bardzo. Wbijaj tu. Szybko, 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 szybko. Jest. Dobra. <laughs> Okej. Załatwione. Czy ktoś tu jeszcze podejdzie mi bliżej? Nie chce mi ktoś ułatwić zadania? Mojej świętej misji. Patrzcie, tu jest całkiem sporo tych urków. Go, go, go. Okej. Jest. Świetnie. Dobra. Jest i kolejny. O cholera, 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 cholera. Robi się gorąco, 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 gorąco. Jest! Świetnie. Pierdzielaj z tym alarmem! Mówiłem coś. Jak zwykle mnie nie słuchają. Później się dziwią, że tak szybko giną. Jest. Zajebiście. Dobra, jest i kontra piękna. Nie wiem, czy lecieć tak na hardcora jak teraz. I tak wiecie, uda się, czy się nie uda. To, że mało istotne będzie, ale ja jednak chciałbym tego questa w miarę możliwości no, rozwiązać, że tak powiem, dość... No może nie, że tak wiecie, jakoś szybko, specjalnie, ale normalnie, żebym nie robił go wiadomo, prawda, wieczność. Dobra, ile mamy w zasadzie elfich strzał? 6. To w sumie wystarczy załatwić jeszcze jednego i reszta pójdzie z górki.
Don't like them ruins.
Ktoś tutaj chyba jest. Na tej wieży.
Whenever you go past someone
Dobra. Gdzie ktoś tutaj się czai? O, jest! <laughs> On jeszcze nie wie. <laughs> Nie ma pojęcia. Dobra, słuchajcie, mamy 6 urków do załatwienia. No to już poleci teraz naprawdę, to bardzo prosto. Otóż dlaczego? No dlatego, patrzcie. 5 załatwiony. Zostaje nam jeszcze 5 do znalezienia i załatwienia. Co naprawdę nie powinno być teraz trudną sprawą. Tu jest ich nieco więcej. Okej. Świetnie. Następny. Elegancko poszło. Zostaje nam jeszcze tutaj paru. Okej. Down, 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 down. Spadaj na dół, spadaj, spadaj, spadaj. Jeszcze, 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 jeszcze! Ej no! Ja pierdzielę. Najdłuższe zejście z wieży ever. O! Patrzcie jaki! <laughs> Jak się wystraszył. Oj. To prawda, jest czego się bać. Okej. Bang! Jest! Przybył! O, Bóg! O, Bóg! O, Bóg! Okej, pokonaj Amuga. <laughs> To się da zrobić, tylko chyba go mam zdominować tak naprawdę. Chociaż nie, niekoniecznie, mam jednego zdominowanego, więc on wejdzie za jego miejsce. Tak mi się wydaje, że to powinno tak być. Powinno się to tak właśnie odbyć. Popatrzcie, on tu idzie. No nie wbija, nie wbija, nie wbija, nie wbija. Witam!
These idiots couldn't hit a Caragor if it was standing on top of them! I'll show you how real Uruks fight!
Na to liczę! Ale ci pokażę, jak walczy żołnierz Śródziemia. Właśnie tak. Oj, patrzcie. On jest dość cwany. Myśli, że wygra. Jednak nie ma najmniejszych szans. Oczywiście, że nie ma. O, jeszcze się nie poddał. Dobra. Świetnie. Weszło kolejne potężne uderzenie. Oczywiście z innymi frajerami też będziemy musieli się jeszcze spotkać.
I can't believe it! Me! Bored of killing a man!
Ale powiem wam tak, mamy naznaczonego jednego wodza, który po prostu zajmie miejsce tego tutaj. Więc mamy duży plus pod względem tego, że po prostu możemy ich zarżnąć wszystkich i nikt nam nie będzie z tego powodu robić jakichś tam, wiecie, wywodów i tego typu rzeczy. Więc to jest, wydaje mi się... O nie!
Pay for this. I'll kill Next time, you filth!
Co kurwa? Wycofujesz się, gnoju? O nie! Na to nie pozwolę! Nie pozwolę na to! Giń, szmato! Giń! Rozwal go! Rozciachaj go!
Your worst!
Tak! Skończę! Dominujemy. Okej. <laughs> Lepiej będziesz mi służyć w taki sposób. Okej. Świetnie. A czekajcie, ja mogę zdobyć informację o przebywaniu jakichś tam innych wodzów. A dowiedzmy się na przykład, kto tutaj jest. Świetnie. Mogę się jeszcze czegoś dowiedzieć? No już niestety nie. Okej. Jest! I nowy quest odblokowany! Świetnie! Cóż, w skrócie, kochani, możemy przejść już do ostatniej misji w grze Shadow of Mordor. Tak więc ja wykonam sobie szybką podróż do tego miejsca, tak żeby następnego gameplayu zacząć w zasadzie od niego, a żebyśmy sobie właśnie tak sympatycznie już zakończyli całą serię w następnym odcinku. Jeżeli byście chcieli jakieś tam odcinki, powiedzmy z pobocznych questów, to piszcie w komentarzach. Z przyjemnością wam nagrał coś takiego. Natomiast generalnie jako tak skupię się w następnym odcinku już na głównym questie kończącym całą rozgrywkę. Tak więc cóż, kochani, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy gameplay. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie mieć na bieżąco informacje o nowych materiałów, to kopnijcie mi suba. Tymczasem ja już żegnam się z wami, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!
I'll slay you over and over.
O! Czekajcie, bo patrzcie, kogo my tutaj mamy.
One hammer blow after the next.
Wiecie co? Zajmiemy się nim jeszcze! <laughs> Bo tak fajnie mi się akurat tutaj zażynało, zawijało, że ja tego nie odpuszczę. Załatwię go jeszcze raz. Yeah! Pięknie weszło. Okej. Po prostu chcę sobie nabić nieco expa. Yeah! Jest! Zatruty! Pięknie! No to już jest po nim. To już jest po nim. To już jest przegrany przeciwnik. Boom! Wyjebało. Dobra. Załatw go! Ubij, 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 ubij! Jest! Pięknie! <laughs> Kolejny załatwiony. Bardzo, bardzo dobrze.
You die as you lived.
Jakie życie, taka śmierć. Jest i nowy level. Mamy punkty umiejętności. Świetnie. O to chodziło, o to chodziło. Dobra, jeszcze jakiś tu jest urk.
It's the talk!
Ubiję jego. Jest. Jeszcze, o, patrzcie, pierwszy, który zadał mi jakiekolwiek obrażenia.
To ten tam strzelał. Dobra, już nie będzie. Czy jeszcze ktoś gdzieś coś tutaj żyje? Tu jest jeszcze jeden. Zobaczcie, jaki cwany. Jest odważny. Odważny urk. Dobra. Koniec. KO, a my bierzemy sobie ciekawy item, który sobie zdobyliśmy. Świetnie, ale tu mamy jeszcze kolejny urków, z którymi nie wiem w zasadzie, czy jest sens jeszcze walczyć, czy też nie. To ma jako tak informację. Można od niego je wydobyć, ale nie chce mi się, bo już nie potrzebuję żadnych informacji. Dobra, mimo wszystko jeszcze ubiję tutaj typa. Boom. Jest! Pięknie. Okej. Dobra. Załatwiony. I jeszcze jeden nam tu został. Okej, dobrze mistrze, więc cóż, tym sympatycznym akcentem kończymy tego gameplaya. Jeszcze raz żegnam się z wami, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!